Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale, w kolejnej zapowiedzi na tym kanale meczów Wisły Kraków, a dzisiaj Wisła Kraków, Lech Poznań. Ten mecz sobie dzisiaj zapowiadamy, bo no jest to mecz, który nas, nie powiem, elektryzuje, na, tak motywuje też, żeby znaleźć się na stadionie. No, znaczy ja się nie muszę motywować, bo zawsze na nim jestem, ale, ale generalnie wielu ludzi, patrząc po frekwencji, znaczy patrząc na sprzedaż biletów, no wydaje mi się, że jest zmotywowana i że to może być naprawdę przepiękne widowisko. Na to wszyscy liczymy, bo przyjeżdża Lech Poznań, który jest czy w gazie, czy na fali, nie wiem. Ale to jest zespół, który naprawdę gra ładnie w piłkę i gra i punktuje. W miarę punktuje, tak możemy o tym zespole powiedzieć. No i jestem ciekawy, jak zaprezentuje się w Krakowie, no bo akurat wyniki sportowe no są różne. Bo powiedziałem, że te wyniki są dobre w skali oczywiście całego, całego sezonu. Lech Poznań ma szansę na zdobycie tytułu wicemistrzowskiego, bo jeśli chodzi o tytuł mistrzowski, no to sprawa jest rozwiązana, jest dziewięć punktów przewagi Legii nad, nad drugim miejscem, więc tutaj raczej nic się nie zmieni. Legia Warszawa zdobędzie tytuł mistrzowski, nad czym możemy ubolewać, no ale taka jest liga. No w tym momencie Legia po prostu jest, no nie ma konkurencji, no, nie ma, nie ma z kim przegrać i, i dlatego, i dlatego e, zdobędzie tytuł mistrzowski, ale nie, nie dzisiaj nie o Legii, będzie na to czas, to powiemy troszkę słów o Legii, to za parę spotkań, e, dwudziestego drugiego marca bodajże e, gramy z Legią, więc wtedy będziemy o Legii Warszawa rozmawiać. E, Tym razem e, rozmawiamy o Lechu Poznań, no i może przejdźmy sobie do oceny tego zespołu, taką króciutką analizkę tutaj wam, że tak powiem, wystawię, bo, bo nie chciałbym tutaj jakoś przesadzać z, z jakimś obszernym e, ocenieniem tego, tego zespołu. E, Po pierwsze, brawa dla, tak, tak oczywiście obiektywnie patrząc, dla trenera Żurawia, ponieważ no, był bardzo krytykowany, też sam klub był krytykowany za to, że te transfery takie średnie, a mimo wszystko no, jakoś ten, ta gra tego zespołu wygląda. Żuraw faktycznie chyba odnalazł się w tej, tej rzeczywistości i, i gra Lecha naprawdę budzi podziw, jakby troszkę się obawiam tego spotkania, bo wiem, jaka jest siła ofensywna tego zespołu, ale również wiem, że defensywnie też to nie wygląda źle. Wydaje mi się, że będzie to bardzo trudne spotkanie, bo ma w szeregach Lecha Poznań, no przecież mamy kandydata do pojechania na Euro dwa tysiące dwudziestego, tak? Z reprezentacją Polski, bo walczy o to mi, Kuba Błaszczykowski, ale walczy również o to Kamil Jóźwiak, który moim zdaniem jest zawodnikiem bardzo dynamicznym, bardzo też uniwersalnym, dysponującym dobrym uderzeniem, ale przede wszystkim niesamowitym przyspieszeniem. No, będzie w tym meczu, jeżeli go nie będzie, jeżeli on będzie miał za dużo swobody, no to obawiam się, że będziemy mieli problemy. Ale również mamy też zawodnika takiego jak Gytkjaer, Christian Gytkjaer, który no oczywiście od dłuższego czasu gra taką średnią piłkę i generalnie dużo jest narzekania na tego zawodnika, ale trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że jest to zawodnik, który bardzo dobrze ustawia się na boisku i na to musimy bardzo, bardzo uważać. No również całkiem dobry, tak szczerze jeszcze tak patrzę, kogo tutaj docenić. No mamy tu dużo młodych zawodników przede wszystkim, którzy no pokazują, że już na Ekstraklasę są gotowi, tak? Więc to jest, to jest bardzo ważne. No ale przede wszystkim jasna sprawa. No, Jóźwiak to jest gość, który tutaj będzie rozdawał karty w tym spotkaniu. Wyniki, wyni-, takie wyniki, które Lech osiąga, no to nie ukrywam, że jest to dzięki niemu. Patrząc na parę spotkań, że on tutaj ciągnie grę tego zespołu. Gdyby nie on, to pewnie byłoby trochę, trochę słabo. A dzięki temu, że, że on jest na boisku w barwach Lecha Poznań, no to daje dużo, dużo jakości. No i cóż, no walczą o tytuł wicemistrzowski, więc przyjadą na pewno do Krakowa zdeterminowani, by to spotkanie wygrać. Myślę, że nikogo remis tutaj nie zadowoli, ani kibiców Wisły Kraków, ani kibiców Lecha Poznań. Tyle myślę o Lechu. Nie, jak powiedziałem, nie będę jakichś tutaj obszernych analiz tutaj Wam prezentował. Po prostu, po prostu zajmijmy się teraz sytuacją Wisły Kraków. A sytuacja Wisły Kraków jest niby w porządku, ale jednak jest troszkę, jak dla mnie, stresująca. Zacznę może od kontuzji. No wiadomo, Dawid Niepsuj przez sześć tygodni przynajmniej będzie pauzował, więc pauzował oczywiście nie, że za kartki, tylko kontuzję ma. E, więc to jest dosyć spore osłabienie, ponieważ Dawid dużo jakości dawał, e, że tak powiem, na boisku. E, no i bardzo szkoda, że, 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 że go nie będzie, że jednak będzie Artur Skowronek, e, no, mu-, musi szukać innej opcji, tak? I, i to jest duży problem dla trenera, bo, bo jak wiemy, zmiany nie zawsze, czasem zmiany są pozytywne, bo one wpływają dobrze dla zespołu, ale czasem są negatywne, bo jakby no trzeba kombinować, bo tutaj zbyt dużego manewru nie mamy, bo jeśli Łukasz Burliga nie wróci na Lecha, no to rodzi się problem. Więc zobaczymy, jak ten problem zostanie rozwiązany.
E, ale jest niewesoło, jest niewesoło, ale za to cieszy fakt, że Alon Turgeman no powoli, powoli ma wracać do, do gry. Oczywiście no, z Lechem nie zagra, ale już podobno na Legię ma być gotowy, więc jeżeli tak by się stało, no byłoby fantastycznie, no bo Alon Turgeman wydaje mi się, że jest to troszkę ciut lepszy zawodnik niż Lubomir Tupta i myślę, w tej drugiej fazie sezonu bardzo może Wiśle Kraków pomóc, więc czemu by nie, czemu by tego mógł nie zrobić? Może akurat się uda właśnie szybko, że tak powiem, wrócić do treningów, później myślę, że do pierwszego składu, ale to też jest ważne, żeby wprowadzać jednak takiego zawodnika po takiej kontuzji dosyć yy, powoli, stopniowo. Więc myślę, że tak, o, ale Artur Skowronek o tym dobrze wie, więc nie muszę mu tego, że tak powiem, przypominać. No i no, na kartki musi, muszą uważa, uważać Lukas Klemens i Vukan Savicevic, ponieważ mają tych kartek siedem, więc ważne, by, by po prostu nie złapać jakiejś głupiej kartki, bo wiadomo, jak, jak trzeba, to trzeba, ale żeby głupiej kartki jednak nie złapać. Tyczy się to oczywiście bardziej Vukana Savicevicia, bo on ma taką skłonność do, do łapania głupich kartek, bo jeśli chodzi o Lukasa Klemensa, to tych kartek żółtych raczej ma mniej, nie łapie ich załóżmy co mecz, tak? Z Vukanem no to jest tak różnie, więc na to trzeba będzie, będzie trzeba uważać. No i cóż mogę powiedzieć, no mam nadzieję, że, że będzie naprawdę, no nie wiem, czy będzie komplet ludzi na stadionie, raczej szczerze wątpię, ale myślę, że będzie powyżej dwudziestu tysięcy, myślę, że nawet dwadzieścia, może będzie tak w pobliżu dwudziestu pięciu, dwudziestu pięciu tysięcy, więc to już będzie naprawdę dobry wynik i, i ta atmosfera na stadionie będzie naprawdę, naprawdę niesamowita. Eee, no cóż o tym meczu, no słuchajcie, jak ja to widzę może, no wydaje mi się, że będzie to mecz jednak nie typu trzy zero dla Wisły, tylko raczej typu trzy dwa albo jeden zero albo dwa jeden albo coś tego typu. Eee, niestety troszkę śmierdzi mi remisem. Eee, Trochę mi śmierdzi remisem, ponieważ my gramy dosyć ofensywnie, również Lech gra dosyć ofensywnie. No, wydaje mi się, że będzie to raczej taka wymiana ciosów, że to nie będzie na zasadzie ja się bronię, bo nie chcę przegrać, tylko faktycznie mm, będzie to gra na zasadzie na zasadzie e, ciosów, tak? Każdy będzie chciał wygrać to spotkanie za wszelką cenę i wydaje mi się, że tutaj będzie to bardzo ofensywne spotkanie. Na co Wisła Kraków musi uważać przede wszystkim na to, by po prostu nie, nie stracić głupiej bramki, bo, bo to chyba będzie najbardziej bolało. No cóż, no Wisła Kraków ma też bardzo dobre liczby w tej rundzie wiosennej. Strzeliła, słuchajcie, osiem goli. To nie jest mało, a straciła tylko dwie bramki, więc ten, ten bilans jest naprawdę, naprawdę korzystny. No ale trzeba jeszcze wiele zrobić, trzeba w tym meczu wygrać, wygrać z Piastem, no i powalczyć o chociażby punkt z Legią Warszawa, no i wtedy ten awans do pierwszej ósemki będzie bardzo, bardzo realny, bo cały czas Cały czas myślimy o pierwszej ósemce, cały czas to gdzieś nam towarzyszy. Cały czas chcemy, by ta pierwsza ósemka była w naszym posiadaniu. No, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o to spotkanie, to tak, tak to widzę, że raczej właśnie, ale jakby y, czuję też świetnym remisem, ale jakoś wierzę, w, jakoś wierzę po prostu w zwycięstwo Białej Gwiazdy. Uważam, że tak się stanie. Pierwszy sprawdzian, czyli Cracovia, został zaliczony i to tak na, na piątkę, a nawet z plusem. E, A miejmy nadzieję, że Lech Poznań też zostanie zaliczony, bo to jest kolejny sprawdzian, mecz z Piastem to będzie kolejny sprawdzian. No teraz będą takie sprawdziany, bo, bo już takich słabych zespołów, no w terminarzu nie mamy, no bo tak popatrzymy, no to tutaj chyba Arka jest takim zespołem, który jest taki, taki no w naszym zasięgu i nawet trochę gorszy, tak? No bo umówmy się, Lech czy Legia, no to są zespoły, które no bukmacherzy raczej obstawiają na, na zwycięstwo tutaj Lecha. No, mało kto raczej będzie tutaj stawiał na nas, przynajmniej nie jakieś duże pieniądze. Więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że również materiał Wam się spodobał. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Piona!